Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, na początku chciałbym, abyśmy poczynili taki mały quiz, mały taki konkurs, będzie nagroda do wygrania. Mam takie pytanie do Was, może ktoś wie, może ktoś jest pasjonatem, będzie to taki quiz trochę, będzie pytanie w tym quizie będzie takie sportowe. Jaką dyscyplinę sportu i w jakiej konkurencji występują aniołki Matusińskiego? Może trudne pytanie, ale może ktoś wie. Pewni dziennikarze nazwali pewną grupę osób takim właśnie tytułem. I chciałbym wiedzieć, w jakiej dyscyplinie. Czy ktoś wie? Kapłani wiedzą? Och, ksiądz Piotr tutaj, księże Piotrze, głośno. Lekka atletyka, zgadza się. A w jakiej właśnie konkurencji? Biegi, tak, ale w jakiej konkretnie? O, sztafeta, tak, zgadza się. No jest właśnie bardzo dobrze. Ksiądz Piotr wygrał nagrodę. <laughs> O tej nagrodzie później. <laughs> Więc cieszę się, że ktoś wiedział. Właśnie tak, zgadza się. Aniołki Matusińskiego jest to kobieca sztafeta, która jest jedną z najlepszych sztafet na świecie. W ostatnim okresie w 2019 roku zdobyły srebrny medal na Mistrzostwach Świata, są rekordzistkami Polski właśnie w sztafecie 4 razy na 400 metrów. Na czym polega bieg w sztafecie? No, na tym, że czworo zawodników biegnie jakiś odpowiedni dystans i każdy kolejny zawodnik przekazuje kolejnemu zawodnikowi pałeczkę. I to jest, bieg jest właśnie sumowany, pewnie dobrze o tym wiecie, jak to wygląda. Ten bieg, sukces jest wtedy, kiedy tak najszybciej czworo tych zawodników dobiegnie do mety, nie tracąc pałeczki. Czyli trzeba tak sobie przekazywać tą pałeczkę, aby ta pałeczka nie wypadła z rąk zawodnika. Nie jest to łatwe, trzeba wielu, wielu ciężkich treningów na to, aby właśnie wszystko w odpowiednim momencie to gdzieś zagrało, żeby jak najszybciej właśnie przekazać tą pałeczkę.
Obiektywnie patrząc, nikt z nas tutaj obecnych na tej mszy świętej raczej do reprezentacji Polski w sztafecie nie zostanie powołany. Nie będzie miał okazji zdobyć żadnego medalu Mistrzostw Świata czy olimpijskiego. Ale nie martwmy się, kochani. Jest dzisiaj, Pan Bóg powołuje nas do innej sztafety, do sztafety miłości. Spójrzcie, że Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi nam takie słowa. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. A dalej słyszymy słowa: to wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Czy te słowa Pana Jezusa nie są taką swoistą sztafetą miłości? Bo spójrzmy, Bóg ukochał swojego Syna, Jezusa. Zrodził Go z miłości, powołał do istnienia i jest w nim relacji właśnie miłosnej. Dalej Syn, pociągnięty tą miłością Ojca, idzie na ziemię, aby podzielić się tą miłością z człowiekiem, aby człowieka zbawić, aby człowieka ukochać. I Syn kocha ciebie, konkretną osobę. Oddał, a wyrazem tej miłości jest krzyż, na którym Chrystus oddał swoje życie za ciebie. Dalej, właśnie ty, przyjmując tą miłość Chrystusa, jesteś przynaglony do tego, aby dzielić się tą miłością z innymi, aby za innych oddawać swoje życie, aby innym służyć, aby innych podnosić, aby innych właśnie kochać, miłować. Jest to niesamowita sztafeta. Bez jednego elementu jest ona nie do zrealizowania. Każdy element w tej sztafecie jest niezbędny. Miłość Ojca jest niezbędna do tego, aby Syn oddał swoje życie, aby ukochał człowieka. Bo spójrzmy, jak ważne są słowa, które zapisali ewangeliści synoptyczni podczas momencie Chrztu Świętego oraz Przemienienia. Ostatnio to słyszeliśmy. Tyś jest mój Syn umiłowany. Ojciec potwierdza swoją miłość do Syna. I ta miłość Ojca właśnie do Jezusa, ona go pociąga, Jezusa, do tego, aby On oddał swoje życie za nas, za mnie i za ciebie. Dalej, bez miłości Chrystusa, jak dobrze wiemy z naszego ludzkiego doświadczenia, człowiek nie potrafi kochać. Nie umiemy kochać, ponieważ często w nas rodzi się egoizm. Potrzebujemy Chrystusa, który nas uczy miłości, który nas pociąga do miłości, do tego, aby oddawać swoje życie za drugiego człowieka.
I dalej właśnie drugi człowiek, nasz bliźni, potrzebuje miłości od nas, od drugiego człowieka, bo jest mu ona potrzebna do tego, aby mógł się rozwijać, aby mógł wychodzić przez siebie, aby mógł więcej właśnie pokonywać swoje ograniczenia, aby mógł właśnie siebie realizować, mógł być spełniony. Potrzebuje też miłości, mieć to poczucie bycia kochanym. Więc drugi człowiek potrzebuje właśnie miłości od drugiego człowieka. Drogi bracie, droga siostro, przejmij dzisiaj pałeczkę miłości, kochania drugiego człowieka. Tak jak wzór nam zostawił święty Kazimierz, patron dnia dzisiejszego. Posłuchajmy świadectwa życia świętego Kazimierza, które dzisiaj czytaliśmy my kapłani w brewiarzu, w godzinie czytań. Jest to świadectwo autora tamtego czasu, który wspomina świętego Kazimierza, a pisze o nim tak. Dla wdów, sierot i uciśnionych był nie tyle opiekunem i dobroczyńcą, ile ojcem, synem i bratem. Wiele zapewne należałoby pisać, gdyby nie chciało przedstawić po kolei jego wszystkie dzieła gorącej wobec Boga i bliźniego miłości. Trudno wypowiedzieć albo wyobrazić sobie, jak bardzo przestrzegał sprawiedliwości, ile okazywał roztropności, jak bardzo jaśniał odwagą i stałością, a wszystko w tym wieku, w którym człowiek zazwyczaj skłonny jest do złego. Dalej ten autor pisze również o tym, podkreśla, jaką pomoc niósł dla swojego ojca. Codziennie zalecał ojcu przestrzeganie sprawiedliwości w rządach królestwem i poszczególnymi ludami. A jeśli czasem przez niedopatrzenie czy ludzką ułomność zdarzyły się tutaj zaniedbania, Kazimierz nie omieszkał nigdy wypomnieć tego z łagodnością i pokorą. Sprawy biednych i uciśnionych brał jak swoje własne w obronę. To też został przez lud nazwany obrońcą biednych. Nigdy też, chociaż był synem królewskim i najpierwszego rodu, nie okazał się przykrym w rozmowie i spotkaniu z ludźmi prostymi i niskiego pochodzenia. Takie oto ten autor daje świadectwo o świętym Kazimierzu. Brał udział w sztafecie miłości. Przejął miłość od Chrystusa i tą miłością dzielił się z innymi. My widzimy w naszych rodzinach, w zakładach pracy, w przestrzeni publicznej, jak wiele jest zła, jakiegoś niezrozumienia, krzywdy, złości, niechęci.
Aby to wszystko zmienić, potrzeba świadków, takich jak święty Kazimierz. Był takim świadkiem wiary, świadkiem miłości w swoim czasie. Dzisiaj świat potrzebuje świadków miłości, którzy będą inspirować i czynić dobro. Dobro, które będzie trwało, które będzie przynosiło owoc w tym, że ludzkie serca będą się zmieniały, że świat będzie lepszy. Dzisiaj w trakcie tej mszy świętej Jezus pragnie przekazać Tobie pałeczkę w sztafecie miłości. Tutaj zaraz Chrystus odda swoje życie za Ciebie. Potwierdzi swoją miłość. Miłość, jaką ma do Ciebie. Że w każdej chwili jesteś kochany przez Niego. Przyjmij tą miłość, chwyć mocno tą pałeczkę bardzo pewnie i kiedy skończy się ta święta Eucharystia, biegnij do swoich bliskich jak najszybciej. Biegnij do tych miejsc, gdzie żyjesz i dziel się miłością. Przekazuj dalej tą miłość, aby ta sztafeta miłości dalej biegła, aby drugi człowiek mógł tą miłość doświadczać, aby mógł zmieniać swoje serce i aby ten świat właśnie stawał się lepszy. Ten bieg, który rozpoczynamy przy końcu mszy świętej, jest biegiem bardzo ważnym. Nie zdobędziemy za niego medali Mistrzostw Świata ani medali olimpijskich, ale będziemy mogli osiągnąć wieniec chwały w Królestwie Niebieskim. A świat wokół nas przez nasz bieg, przez wzięcie udziału w tej sztafecie miłości będzie lepszy. Warto rozpocząć ten bieg, być w tej sztafecie. Dlatego dzisiaj nie zwlekaj, ale chwyć się Chrystusa i biegnij z całą siłą. Amen. A rozstrzygając konkurs księdzu Piotrowi, który wygrał, chciałbym ofiarować pocztówkę z Wilna, właśnie z katedry, z widokiem na katedrę wileńską, w której spoczywa święty Kazimierz, jego ciało. Jest to miejsce właśnie pielgrzymowania do tego świętego naszego rodaka.